Dobry wieczór, stacja paliw B P Lucyna. Przy telefonie, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, ja dodzwoniłam się na stację.
Mikołaj. pięć złotych. Pozdrowisz Mikołaja, Wiktorię, Wiktora i Klaudię.
Proszę?
Czy ja dodzwoniłam się na stację?
Tak, na stacji się pan dodzwonił.
Yy, Proszę pani, bo ja jadłam ostatnio hot doga u was.
I co?
I bardzo mi zasmakował.
Buczu. pięć złotych.
Czy ja mogłabym poprosić o przepis?
Mordo zaobserwuj i weź pod zwiedaj koma byku podkreślenie podkreślenie buczi podkreślenie podkreślenie.
Ja bym chciała dla wnuczka takie zrobić.
Proszę panią, bułka i parówka.
Ale chodzi o to, jaka to buła, jaka parówa.
Jakie co?
Jaka buła i jaka parówa.
Jaka parówa?
Ja.
Berlinka.
dziesięć złotych.
A buła?
Siema Meduska, dasz mi followa na xx podkreślenie D O G M trzy K podkreślenie X i podpiszesz profil H T T P S
A buła? A buła to pszenna.
Yy, dobrze, i wtedy co?
incommunity kropka com ukośnik profil ukośnik siedem sześć pięć sześć jeden tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt
I, i wy podgrzewacie to gdzie?
W opiekaczu.
pięć trzy dwa dwa dziewięć siedem siedem dziewięć ukośnik.
A parówę?
Grilluje się na grillu.
Parówę też? To nie gotowana, bo była taka soczysta.
No? Nie. A no to jak pan, to może była frankfurterka.
Buła. sześć złotych.
A to ja nie wiem, ja jadłam parówę.
Na browarka, dasz follow na ik buleczkaks, niech widzi co straciła, pozdro.
Parówa? No to, to z grilla.
Yy, no, a powie mi pani jeszcze, yy, bo tam są, bo, bo co, podgrzewam yy, i najpierw parówka do bułeczki, czy najpierw sosik do bułeczki?
Pawciojwe. pięć złotych. Zaobserwujesz mnie na ik Pawciojwe.
Sosik.
Czyli na odwrót, najpierw sosik, później paróweczka do bułeczki.
Mhm.
A powiedzcie mi, a skąd macie te sosy?
Tak. Z dostawy przychodzi. Z Fonexa.
Marcinek.
A można u was zamówić takie, bo były dobre.
dziesięć złotych. Siemano, dasz follow M A R C I I N E Q sto trzydzieści trzy siedemdziesiąt siedem.
Nie, nie można kupić takiego.
O, bo ja jadłam taki tysiąca krajów chyba i on był taki pyszny. Jak o nim myślę, to już mi ślina z pyska leci, proszę pani.
No to niech pani przyjedzie i sobie pani kupi.
Ale to drogo u was jak chuj, ja se za tyle kupię dziesięć hot dogów do domu.
L K. dwadzieścia złotych. Hejka, super telefoniki, zapraszam na swojego I K L K podkreślenie trzy
<laughs> No to co ja poradzę?
No proszę.
pozdro o.
Ale o co pani chodzi?
No ja, i skąd ja taki sos wytrzasnę?
W sklepie można kupić.
To ja jadę, ja jadę do Biedrony.
Kuba. osiem złotych. Dasz follow Jakub podkreślenie Dreczkowski i sprawdź relacje jak możesz.
Dobrze, to dobrej nocy. Miłego wieczoru życzę. Dobranoc.
Wzajemnie ja również życzę zdróweczka, proszę pani, mi i zdro... i smacznych paróweczek i bułeczek.
Dobrze, dobrej nocy życzę.
Do widzenia.